Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
To byłoby za bardzo podejrzane. Menge znika, a potem wraca ze szramą na twarzy i każe uwolnić Jaskra.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> A kurwa, ale bym zrymował Geralt, ale przydanie nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy, jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Tak, zagrajmy.
Och, to był jednak głupi pomysł.
Sama chciałaś grać.
Jadą! Jadą już!
Priscilla, zostań tutaj.
Hej!
Jaskier, zaraza.
Geralt, jedź za nim! Ty ich tutaj zostaw nam! Uważajcie, jeszcze trzech ze środka wysrało!
Pojechali tędy. Zaraza, zgubiłem go. Trzeba będzie poszukać śladów. Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony.
Jedź, Płotka! Dalej! Ślady kopyt. Jedź, Płotka!
O, jaki zabijaka.
Chyba się pochoruję. Panie, dajcie mi spokój.
Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił. Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki piski wrzask.
Wygląda na to, że koń zaczął kuleć.
Już nawet nie wiem, czego chciał.
Myślisz, że ktoś puścił farbę?
Skoro padł im koń, nie mogą być daleko.
Z kim niby się łowcami czarownic, nawet Pindol nam.
A właściwie skąd wzięło się to przezwisko?
Hej ty, co tu się wyrabia?
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna, taki czarniawy?
No był. Cały czas gadał.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
Co to za przejście?
A coś ty taki ciekawy? Normalne tylne wyjście tunelem tak na wypadek kłopotów.
Obcych tam nie wpuszczamy! O, nie ma mowy! A w ogóle to tam są...
Cicho!
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Dzięki.
Siadaj tu, tu mówię i milcz.
Jasne, jasne. Ale co dalej? Ile masz zamiar mnie trzymać w tej chacie?
Cicho!
Ja będę cicho, nie ma obawy. Ale te niziołki, nie można im ufać. Nie. To jest jak wiesz. Au!
A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszukasz?
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, 100 sztab złota. 100 sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankratz, wicehrabia, podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro... Cicho! Coś słyszę. Co?
To twój zły dzień.
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem? Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Wiem, że próbowałeś jej pomóc, ale trudno mi zrozumieć, dlaczego zwróciłeś się wtedy do skurwiela juniora.
Nikt inny mi nie przyszedł do głowy. Może gdybym miał więcej czasu, załatwiłbym to jakoś inaczej. Ale Ciri mówiła, że ściga ją Dziki Gon. W porównaniu z tym, skurwiel wydawał mi się dość niegroźny.
Ale coś poszło nie tak.
A więc już słyszałeś o wszystkim. Mam nadzieję, że nie masz do mnie pretensji. Mój plan zdawał się naprawdę świetny, dopóki nie zaczęliśmy wprowadzać go w życie. Skąd mogłem wiedzieć, że Menge poluje na Dudu?
Nasłuchałem się już o twoim planie. Teraz chcę wiedzieć, co się stało z Ciri.
Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi Skurwiela.
Brać tę sukę! Brać ją!
Nie nasza sprawa.
Skurwiel Junior mówi, że wasza. Macie dorwać i zamknąć. Jasne!
W lewo! Musimy zostawić tu konia, ale już niedaleko. Na plac biegną! Za nimi! Straż! Straż!
Jaskier!
Ciri?
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Tylko to cię obchodzi? Że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Skurwiel nie żyje.
Oho, tu widzę, że ty też się wściekłeś. Ale cóż, jakoś mi go nie szkoda. Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek. A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, jego też odwiedziłeś?
Ma się dobrze.
Szkoda. On pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Czemu Ciri interesowała się klątwą? Chciała ją na kogoś rzucić, czy raczej zdjąć? Powiedziała ci?
Nie bardzo chciała o tym mówić, a ja nie chciałem być wścibski.
Akurat ten jeden raz, kiedy mogłoby się to przydać.
Ale jestem prawie pewien, że chodziło o zdejmowanie.
Jeśli o zdejmowanie, to z kogo? A może chodziło o nią?
Nie, chyba nie. Przynajmniej nie wyglądała na przeklętą. Za to bardzo jej się śpieszyło.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
No, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Cholera, to ciągle za mało. Ciri nie mówiła nic więcej?
W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Ta.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Wątpię, rozmawiałem z baronem, to on pomógł Ciri w Velen. Powiedział, że pojechała do Novigradu szukać Yen i mnie. A Yen jest na Skellige i bada ślady, które według niej mogła tam zostawić Ciri.
To co? Skellige?
Skellige.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. 100 lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.